Dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, w Betlejem. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie do
Dlatego, żeby pokazać pierwszy przedmiot, który będziemy licytować. I proszę Państwa, cena wywoławcza tych dwóch karmników to będzie 60 zł. 100 zł po raz pierwszy, 100 zł po raz drugi i 100 zł po raz trzeci. Myślę, że wielkie brawa.
Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy.
Rozpoczniemy nasz bal. To jest nasz wielki dzień. To dziś nasze serca łączą się.
Połączy już wszystko nas. Razem pójdziemy już w świat. Miłości tym.
Dzisiaj w Betlejem.
Dzisiaj w Betlejem.
Wesoła nowina, że Panna czysta
Że Panna czysta
porodziła syna. Chrystus się rodzi,
nas oswobodzi.
Anieli grają,
króle witają,
pasterze śpiewają,
bydlęta klękają,
cuda, cuda ogłaszają.
Tak, zanim powiem parę słów o fundacji i o tym, po co żeśmy się tutaj spotkali, to bardzo chciałabym podziękować panu Patrykowi za zaproszenie państwa i za zaproszenie nas.
Patryk Buchta, człowiek z cienia. Dziś nie chciał nic powiedzieć do mikrofonu, ale teraz go przekonam chyba.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Ja też w tym miejscu chciałem podziękować przede wszystkim fundacji, ale również dwóm osobom, Tomkowi i Sylwii. Bez nich nie udałaby się ta impreza. O każdej porze dnia i godziny mogłem zadzwonić, dopytać. Dzięki wielkie.
I teraz bardzo serdecznie zapraszamy Państwa do licytacji, ponieważ cały dochód z tej licytacji zostanie przeznaczony właśnie na rzecz naszych podopiecznych. A ja Państwu mogę zagwarantować, że pieniądze te zostaną wykorzystane w najlepszy możliwy sposób. Zapraszam.
130 po raz trzeci. Sprzedany. Podpisy naszych skoczków. Gratulujemy. 300. Po raz pierwszy, po raz drugi i po raz trzeci. Sprzedany po raz trzeci.
Romantyczna kolacja w waszym domu już teraz od Pracowni Smaków.
Niebo ziemi, niebo ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa ptakom, ptaki drzewom, tchnienie wiatru płatkom śniegu. A, a, a.